Witamy w Beskidzie Śląskim, czyli regionie składającym się z pięciu najważniejszych miejscowości, takich jak Brenna, Wisła, Istebna, Szczyrk oraz Ustroń, który chyba jednak bardziej należy do Nilfgaardu.
W takim razie zdaje się, że nie dojdziemy do porozumienia.
54 rzeczy, które Widzisz mnie? Które mocno denerwują w Beskidzie Śląskim! <laughs> Ale syfi, co? W hotelach w Wiśle jest takie ciśnienie wody, że czujesz się, jakbyś był opluwany przez starych ludzi. Nakłamałeś znajomym, że szusujesz w Val di Fiemme, że robisz czarne trasy w Laax, opalasz się w Aspen, a tak naprawdę zapierdalasz na oślej łączce w Szczyrku. Piździ jak w kieleckim na dworcu? To chyba nie byliście pod Czantorią. Tutaj wiatr zawsze każdemu w oczy. Jak się okazuje, w polskich górach jest pogoda taka sama jak nad polskim morzem w lato. Zmarzłeś podczas wjeżdżania na górę krzesełkami? Nie ma problemu. Ogrzejesz się. Na dole, bo tu kurwa wszystko jest zamknięte. Val di Sole, mówili.
Ty, co on robi?
On? No proszę cię. Szczyrk. W Brennej w ciągu tygodnia tak bardzo nic się nie dzieje, że gdyby nie szum wody, to pomyślałbyś, że ktoś zapauzował. Wszystkie miasta tworzą tutaj razem Beskidzką Piątkę. I zalicza się do niej też Istebna. Tutaj nic się nie dzieje, a na ludzi tu mieszkających mówi się racioki. Po drodze na Wisłę znajduje się kamień w kształcie serca. Jeżeli jebnąłbyś komuś takim kamieniem z napisem Love, to już by nigdy cię nie opuścił. W tej chwili mamy wyznanie miłości do prezesa Prawa i Sprawiedliwości, czyli kocham cię, Jarku. Ale największym hitem był napis po prostu zsi. Niby Beskid Śląski, ale jeżeli powiesz mieszkańcom tego regionu, że są Ślązakami, to oni nie tylko nauczą cię geografii, ale również matematyki. Będziesz liczył swoje zęby. Ty z Wisły jesteś.
No.
A, czyli ze Śląska. A. Ustroń potrafi być zwodniczy, bo już myślałeś, że fajnie się nabzdręgolisz? A, wód. Tutaj znają tyle wymiarów, że się nie śniło tyle nawet Hawkingowi. Adam! Ja z chujami nie gadam! Nie, gadam, żartuję, po prostu nie załatwiliśmy, bo stąd pochodzi najsłynniejszy dekarz i skoczek narciarski Adam Małysz.
Jestem Adam Małysz, zapraszam na skoki narciarskie.
Płacisz tutaj podatek klimatyczny, pewnie dlatego, że powietrze wzbogacone jest o takie substancje jak
Tlenek węgla, azot, siarka, węglowodór i pyły PM10 i PM2 i benzopiren.
łakocie i witaminy.
Proszę bardzo, ty lufciorzu.
Co, zjadłbyś sobie takiego pstrąga z górskiego potoku? To se kurwa sam złap!
Bo te z restauracji są karmione paszą i granulatem. Masz już dosyć mroźnych ostępów i zimowych krajobrazów? Zawsze możesz wrócić do domu pograć w gry. W domu zdrojowym w Wiśle znajduje się pomnik Adama Małysza z czekolady. Specjalnie z białej, żeby nikt nie powiedział, że gówniana rzeźba z dupy. Jak doskonale wiecie, mamy konflikt ukraińsko-rosyjski, natomiast w Polsce nie musimy się niczego obawiać, bo w Brennej mamy maluchy rakietowe.
Panie, idź pan w chuj.
Ustroń pluje na Rio de Janeiro i Świebodzin i też ma swojego ostatecznego bossa z Dark Soulsów, Aragorna. O kurwa! Warszawa ma Sen o Warszawie, Kraków krakowski Splin, a Wisła ma Bolesławę Piechurę i do Wisły tam pojada.
Do Wisły tam pojada.
I rapuje tam lepiej od Czuksa.
Nazbierać grzybów, nałowić trochę rybów, tak lubię.
Specjalnie o nim wspomniałem, bo ten jeden z najlepszych freestyle'owców Polski pochodzi właśnie z Ustronia.
Jakim trzeba być debilem, żeby wrzucać zdjęcia lasek. Odleciałeś tak jak motyl, żeby zdobyć jakąś szybką kasę?
Bez kidu. Są ludzie niewidzący niektórych kolorów i to są daltoniści. I są też ludzie niewidzący pasów i są to kurwa kuracjusze z Ustronia! Lubisz tak jak Luis stawiać dupę bokiem?
Nie pierwszy raz, kiedy stawiam dupę bokiem.
No to na przełęczy Salmopolskiej czujesz się jak w domu. Tutaj Polki wiedzą, jak sprzeciwić się ustawie antyaborcyjnej.
Od kobiet waram, bardzo proszę wypier...
Chcesz poczuć się jak youtuber i patrzeć na wszystkich z góry? Wbijaj na najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego, Skrzyczne! Zawsze też możesz być pizdą i wejść na równicę. Patrzcie, dziewiczy szlak. A właściwie wjechać samochodem i przejść te kilkaset metrów. Miałem tak, jak się wspinałem na Nangan Parbat. Ale to jest himalaizm. Jestem jak dziecko Bargiela i Urubki. Tutaj naprawdę szybciej będzie, jeżeli zostawisz auto w Brennej i pójdziesz pieszo do Wisły przez górę. Jak to mówią, Wisła z chuja wytrysła.
Tutaj spokojnie możesz zażartować.
To co, idziemy do mnie?
Pewnie, ale najpierw skoczę po bułkę i banana garb fajeczka. <laughs> Tak, Piotr Żyła też stąd jest. Dziwne, że kurwa nie ma frugo w ręce.
Skarpetki mam z dynamitem i piję frugo. Jak wypiję, to lecę daleko i długo.
Chcesz poczuć się jak bogacz? Wbijaj do schroniska na Skrzycznem. A chuj, śniegu sobie pojem za darmo. W Wiśle odbywa się letnie Grand Prix w skokach narciarskich. <laughs> Skoki narciarskie w lecie to tak jakby przyjść na skocznię w samym kombinezonie. Po Wiśle krąży i porywa matki wraz z ich bąbelkami ciuchcia Martusia. Na szczęście władze miasta w porę zrozumiały zagrożenie i teraz trzymają ją za kratami. Już nikogo nie skrzywdzisz! Kurwa Martusiu! Czy to posępne zamczysko należy do jakiegoś członka reżimu autorytarnego? Tak, to zimowa siedziba Andrzeja Dudy.
Very, very, very. This is my own experience. Yes.
Masz w chuj czasu, nie wiesz, co z nim zrobić. Im jesteś starszy, tym czas płynie szybciej i chciałbyś go zatrzymać. Wbijaj do Szczyrku i poszukaj miejsca parkingowego pod wyciągiem. Naczekałeś się w poszukiwaniu miejsca parkingowego? To teraz jeszcze poczekasz kilka godzin, żeby wjechać gondolką. W sezonie zimowym do Szczyrku to sobie postoisz. Tutaj naprawdę szybciej znajdziesz wolny obciąg niż wyciąg. Myślałeś o tym, żeby twoje dziecko miało korki? To zapraszamy tutaj w okresie zimowym. Poczujesz się jak aktorka porno. Cała Polska na ciebie zwala. Adam Małysz nie do końca zrozumiał słowa swojej żony, kiedy powiedziała: Adam, zrób mi malinkę. Tutaj w 1268 roku odbyła się bitwa pod Brenną, zwana też bitwą pod Starymi Pupami. Problem w tym, że było to w sadze o Wiedźminie. I zginął tam Cohen. To żaden spoiler. Widzieliście, co zrobili ze Skelem. W Ustroniu znajduje się leśny park niespodzianek, czyli dokładnie to, co mają tirowcy zwykle na trasie. Jesteś introwertykiem? Tutaj nie poczujesz się jak w domu, bo na szlaku musisz każdemu odpowiedzieć na powitanie.
Szczęść Boże!
O, dzień dobry. Ludzie traktują rzekę w Brennej jak plażę nad morzem. <laughs> Przynajmniej nie ma parawanów. A może to dlatego, że jest zima.
Co ciekawe, latem temperatura wody jest dokładnie taka sama, więc można morsować w lipcu. Trzeba przyznać, że Wisła zachęca do odwiedzin w dosyć nieprzyzwoity sposób. Znajduje się tutaj trójstyk granic, co oznacza, że jednocześnie możesz napierdalać czeskie piwo, słowackie piwo i polskie piwo. Kurwa, i po co się stroiłem? Lubisz Squid Game w prawdziwym życiu? Wróć do Krystala na obcasach, bo taksówki nie dało się zamówić.
Kurde, mam małego penisa.
A ja jestem łysy.
Nie martwcie się, chłopaki. Tutaj nawet skocznie mają kompleks.
O, wow.
W Brennej znajduje się arka z betonu. Serio, gdyby Noe taką zbudował, nie byłoby nas w tej chwili. Zawsze marzyłeś o tym, żeby zobaczyć Nowy Jork, ale niestety nie latasz samolotami. Tutaj masz nie dość, że Manhattan, to jeszcze Broadway! O, jestem królem w Ustroniu, królem w Ustroniu. Idź zrób za mnie kupę, a ty idź za mnie na Czantorię. <laughs> Poczuj się niczym telemita i odkryj tajemnicę piramid w Ustroniu. Mimo wszystko jednak widok jest ładniejszy niż przy piramidach w Egipcie. Jedna z piramid jest opuszczona, ponoć ciąży na niej klątwa pana Waldka od blachotrapezu. Każdy dostaje tam sraczki. Witam serdecznie Państwa w sanatorium Maciejka. Przedstawię Wam atrakcje, które przygotowaliśmy specjalnie dla naszych kuracjuszy. Zapraszam. Tutaj mamy tak zwany cygański stół. Tyle gruzu, ile zdołasz wynieść, możesz ze sobą wziąć. Tutaj mamy bar kawowy, salę gier, salę zabaw, świetlicę dziecięcą i kącik TV. Zapraszam.
Hello, Georgie.
Żeby Państwo poczuli się jak nad morzem, specjalnie przywieźliśmy piasek prosto z Bali. Mamy też coś dla najmłodszych, kawałek styropianu. Dla każdego kuracjusza mamy też ekskluzywny, przestronny, panoramiczny pokój z widokiem na góry. A na samej górze mamy apartament prezydencki w sam raz dla królewskiej pary. Do dyspozycji naszych gości oddajemy też wielką, fantastyczną, przestronną lodżię, na której można usiąść i się poopalać. Zapraszamy też do naszej ekskluzywnej windy, najszybszej w Europie. Oczywiście tylko w dół. Tutaj poczujesz się jak w domu. W Falloutie. Ała, ała.
Co się stało?
Dostałem raka głowy. Trasa Wisła-Katowice jest całkowicie zajebana przez Hanysów.
Ty, synek, a może jakaś wodzionka?
Wodzionka?
Ja.
Wodzionka to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Myślisz, że w Wiśle dostaniemy?
No jak?
Jest jeszcze Jaworzynka. To taki Radom Beskidów Niskich. Każde dziecko zanim powie mama czy tata, mówi wcześniej: Jaworzyńczanie! Do pola! Tutaj nie istnieje klasyczny kalendarz. Mieszkańcy odliczają czas na podstawie ferii, które zostały innym województwom. I nadchodzi ten dzień, w którym oddychasz z ulgą, bo skończyły się ferie na Śląsku. I nagle uświadamiasz sobie, że jeszcze przyjeżdża Warszawa.
Nie, Boże, proszę, nie! Nie! Nie!
O ja pierdolę. O kurwa. <laughs>